Cześć, Roken z tej strony, witam was bardzo serdecznie. No i cóż, postanowiłem, że... E, postanowiłem, że zrobimy sobie... E, w zasadzie całą rozgrywkę z Elder Scrollsów, jak leci. Od jeden do pięćdziesięciu. Zrobię let's play. E, wynika to z tego, że i tak wciągnąłem się w tą grę wręcz niesamowicie i, i ciężko jest mi się od niej oderwać. I pomyślałem, że w sumie fajnym pomysłem byłoby zrobienie wszystkiego jak leci, pokazanie wam całej serii, zrobię sobie let's play, bo i tak mam zamiar levelować kolejną postać. W międzyczasie gdzieś tam na mainie dojadę do tych C P S sto sześćdziesiąt, żeby ta postać, kiedy wbije pięćdziesiąt, od razu miała odblokowane to. I, i tyle tak naprawdę. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rozgrywkę, postaram się za dużo questów nie czytać.
Give it to me.
To znaczy, będę czytał w własnym tempie, tak to wszystko jest po angielsku, nie ma, nie ma języka polskiego przecież. A, więc generalnie mm, będę czytał swoim tempem, najwyżej wam w międzyczasie gdzieś dobiegając będę streszczał, co się dzieje.
Yes, that's better. Thank you. I could feel my control slipping away.
E, no i tak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, no ja to robię dlatego, że i tak bym, i tak bym grał.
Yes, that was blood.
Więc czemu nie? Postaram się, że odcinki mniej więcej były po pół godziny.
But I swear there's no cause for alarm.
Zobaczymy, ile, ile z tego powstanie. Pewnie z dwieście odcinków będzie minimum, bo bicie pięćdziesiątki trochę zajmie.
Not every vampire is a monster. I'm part of a group that only drinks from willing donors. We regulate the actions of less scrupulous vampires.
A tak, bo to jest wampir. To jest nowe, w ogóle to jest rzecz, którą robię pierwszy raz, to jest nowy tutorial, który odblokowałem chyba z Grey Moors, jak wykupiłem D L C, on się odblokowuje automatycznie.
I belong to House Ravenwatch, one of the noble houses of Rivenspire. We adhere to the teachings of our founder, Count Verandis Ravenwatch. We take no blood by force. We help those in need. We go where we're needed.
Okay, czyli wampir z zasadami.
I was sort of. I regained enough of my senses when they carried me in here from the Follow closely.
Czytam szybciej niż oni mówią, więc dlatego tak przeskakuję.
You never know what's wandering around in these old barrens.
Jedna z kiepska rzecz, że w tutorialu zajmie mi sporo czasu, podejrzewam, e, złapanie e, gearu, który jest mi potrzebny. E, natomiast spoko, weźmy sobie appearance jeszcze tylko costumes. Jest jeden bardzo fajny. O ten, który bardzo pasuje do Templara. Możemy przynajmniej wyglądać częściowo spoko. Nie wiem, czy tu nie warto się rozejrzeć, poszukać, może gdzieś, gdzieś by tutaj był jakiś gear, ale wydaje mi się, że podejrzewam, że raczej nic tu ciekawego nie znajdę. Mm. A na pewno nie znajdę staffu, więc... Szczęście Templar ma o tyle dobrze, że pierwszy atak, który odblokowujemy na pierwszym levelu, jest bardzo ściśle związany z...
I wonder why the witches are storing all these things. See if you can find a weapon.
E, z Find a weapon, ok.
I'll grab something more suited to my skills.
Co my tu mamy? Great Sword, oczywiście. A, może być na początek, czemu nie?
Eee, załóżmy go. Dwuręczniak może być. Ujdzie w tłoku, chociaż wolałbym staff.
That looks useful. Now come on, this way.
O, tu widzę wszystko. Chyba ktoś tutaj przede mną biegał już. Lokacje są instansowane, ale nie do końca. No nic, dobra, pobiegamy z mieczem. Teraz będziemy w mieście, to mm, bez problemu to będziemy. Mam, z...
What are you two doing out? Bergala still has need of you.
Mam w banku odłożony, że tak powiem, sprzęt.
That's the brute who threw us in our cell. We have to get past him.
No dobrze. Teraz mu do, do, dowalimy, żaden problem. Ja nie mam żadnych ataków na razie.
I'll put you two milk drinkers back in your cage.
The only way out is through him. I'll support. Strike him with a light attack. Hit him again! Hit him again!
Fine, but you can't withstand this.
Jest nauka zabawy.
Don't let his heavy strike him while he's off balance.
Blok. I na glebę, no wiadomo.
Block that attack! Strike back! Get your guard up! Hit him!
You can't block what you can't see.
Ten stary tutorial był chyba fajniejszy, szczerze mówiąc. No dobra.
Break free from that stun!
To nie jest jakiś wielki problem.
Can't get out of that! Get off!
Teraz mi cała stamina poleci.
Another heavy attack! Interrupt him quick! Press your advantage with a heavy attack! Interrupt that strike!
Ach. No co, ile mam go jeszcze trzeba? Przecież on jeszcze żyje.
Stop his attack!
Time to end this.
No i co, ile to będzie trwało jeszcze?
Smell the
Aha. Dobra, teraz jest ważne to, że dostajemy skill pointy przede wszystkim. Budujemy się na Magikę tym razem. Tym razem w tej postaci. E, Puncturing Strikes, Earth Spell. To jest to, na czym mi najbardziej zależy. To jest, to na tak pozwoli nam troszeczkę ułatwić sobie sprawę. Mm. Bookshelf. Generalnie nie planuję rozwijać w ogóle two-handa, więc zaraz kupimy.
Weapons. Grab anything you think might be useful.
O, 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 o. Maul. Inferno Staff, super. Eee, a jest Restoration Staff może tutaj? Maul. Nie ma Restoration Staffu, niestety. Two hand. A jest też jakaś zbroja nawet, proszę. Miecze. Można wszystko generalnie pozbierać i opchnąć w mieście, ale już bez przesady. Equip. Equip. E, Maple Inferno Staff.
Wszystko jedno, wybieram tylko według wyglądu. Dobra. Ale mamy przynajmniej już to, co jest mi potrzebne, co chcę rozwijać w pierwszej kolejności.
The witch's attack left me nearly.
Dobra, dobra. Czy coś jeszcze znajdę ciekawego? Nie. No to jak skoro nie ma nic więcej ciekawego, to lecimy dalej. Ale mam Inferno Staff, który jest super. Generalnie jest mi potrzebny, chcę go rozwijać. Ja chcę jak najszybciej na nim odblokować pierwsze skilla. To jak widzicie, on tłumaczy, jak działa mapa, wszystko po kolei. No generalnie już to wiem, natomiast no postanowiłem, że zrobię wszystko od początku, bo chciałem, żeby ten let's play był w pełni kompletny.
White spider. Kill it, my friend!
Gładko poszło. Czy tu może będzie Inferno Staff jest? Łuk. No, Magicka Templar generalnie będzie, to zużywa i yy, lagi na ogień, i lagi na leczenie. Więc drugą będziemy pewnie musieli sobie kupić. Ale widzę, że przynajmniej tutaj jest łatwiej do dobrania gear. W tym poprzednim tutorialu nie było tak lekko. Startuję też w nowym... A to jeszcze wam potem opowiem, jak już tak powiem wydostaniemy się stąd. Bo generalnie robię od zera.
We're here! We're almost to the exit.
Robię wszystko od zera.
Look up on the bridge.
As you'll see, the storm's effects will be quite devastating.
Uuu.
As long as everything is ready for the first harvest, Ergalla, I will be pleased.
Cóż, zobaczymy.
Very curious. Let's talk for a moment.
No to... No.
That was Ergalla, leader of this branch of the Icereach Coven. She's the witch who locked us in the barrow. The others take their orders from her. I'm not sure, but I believe he's one of my kind. They mentioned a devastating storm.
Czyli mamy wampira, okej.
We need to find out exactly what that happened.
Generalnie otwarcie jest tradycyjne dla Elder Scrollsów.
Apologies.
Czyli zaczynamy jako więzień, losowy więzień. I, i przed nami jest do zdobycia cały świat. Kup, wezmę, pozbieram wszystkie Inferno Staffy, zawsze mogę opchnąć przecież. No, nasze zadanie się stąd wydostać generalnie.
I should be able to catch up with Matron Ergalla through here.
Tu nic nie ma ciekawego.
Dlatego nie ma co marnować specjalnych ataków, on padnie szybciej niż... Inferno Staff jest generalnie dosyć wytrzym-, dosyć dobry na początek, bo zadaje zajebisty damage. Mm, ja powinien to wszystko tutaj czyścić, te urny, mi się po prostu nie chce tego robić, mówiąc szczerze.
Witches and their servants are everywhere. We could sneak through if you wish to avoid more battles.
A tam. Właśnie nie chcę, bo ja chcę wylewelować staff, więc nie chcę unikać walki. Chcę jak najszybciej zdobyć punkty. Właśnie ten atak jest zajebisty, bo on ma... Zadaje obszarowo damage, więc jest świetny po prostu do szybkiego radzenia sobie z przeciwnikami. Zobaczmy, co tutaj jeszcze, jeszcze coś tutaj siedzi. No, gdzieś? Chyba nie, ale na pewno jeszcze gdzieś słyszę, że coś tam jeszcze łazi, więc... Natomiast to warto wszystko z-, generalnie powinien to wszystko czyścić, tak? Natomiast no, ponieważ mam już maina i, i tak specjalnie zależy na, na posiadaniu wszystkiego i zbieraniu wszystkiego, nie mam jakiegoś specjalnego parcia, to nie muszę. Natomiast gdybym zaczynał grę od zera, to bym tutaj, kurde, sprawdził każdy zakamarek, każdą beczkę i tak dalej, bo prawdopodobnie znalazłbym tu sporo materiałów, jeszcze innych fajnych rzeczy. Natomiast, tak jak mówię, to jest tylko ciekawe. Nie mam takiej potrzeby, tak? Mam S O plus, mam materiałów, mam tony po prostu. I nie mam absolutnie żadnej potrzeby, żeby wszystko zbierać. Poza tym nadal się nie zająłem craftingiem, jakiś, nie wiem, dziwny. Chyba po latach grania w WoWa, gdzie po prostu miałem wymaksowane wszystkie możliwe profesje na wszystkich możliwych klasach, mam jakiś taki drobny wstręt już do, do, do maksowania i ciśnięcia wszystkiego.
Should be just up ahead. Hurry!
Czy tam jest skrzynia? I czy jakbym tam zeskoczył, czy zginę, czy będę w stanie wrócić? Bo jeżeli tam jest skrzynia, a ja mam lockpicki, no można było spróbować tę skrzynię otworzyć. Spróbujmy się tam dostać. Można się tam dostać. O! O, okej. Inferno Staff, kolejny. <laughs> Okej. Okay. Czy teraz można stąd się jakoś wydostać na górę? To jest dobre pytanie. Ale generalnie to jest właśnie genialne w E S O, że tutaj nie jesteśmy przywiązani do jakiegoś schematu, że okej, mamy quest, który gdzieś nas tam prowadzi i nam narzuca jakąś drogę, oczywiście. Natomiast generalnie idziemy po swojemu. A, i wracam tędy, dobra. E, idziemy po swojemu i się nie przejmujemy, tak? I, i robimy wszystko tak, jak sobie tego zażyczymy my. Jest droga otwarta. Oczywiście tutorial generalnie jest Zgodnie z założeniem tutoriala spełnia taką funkcję, jaką ma spełniać, czyli ma po prostu nas poprowadzić jak po sznurku, nas nauczyć podstaw gry. Ale jak widzicie, też tutaj można kombinować, e, gdzieś coś zauważyłem, mogę zaskoczyć. Jest to tak zaprojektowane, że zawsze gdzieś tam mam jakąś fajną jedną lokację, więc pod tym względem ta gra rządzi. Myślę, że pierwszy odcinek zako- zakończymy mm, razem z tutorialem. Nie wiem, czy uda się w pół godziny, zobaczymy. Natomiast no, czeka nas dużo roboty po wyjściu stąd, bo będzie, będę musiał iść przede wszystkim do banku, bo nie mam zamiaru <laughs> grać jak totalny noob, tylko mam zamiar sobie wyjąć tam trochę pieniędzy, które mi bardzo ułatwią start. Już nie widziałem tak dużej e, ćmy, no ale okej. Okay. Nie wiem, czy w ogóle widzicie podobieństwo architektoniczne do Skyrima, bo te ornamenty na skałach, te drzwi ze smoczymi motywami, to wszystko jest bardzo podobne. Zresztą zaczynamy
The sky!
Zaczynamy zresztą w Western Skyrim, czyli w zachodnim Skyrimie.
We must reach that clearing!
Czyli w zasadzie, no, bardzo mi się to podoba to, że, że tak powiem, starałem się e, trzymać, tak, tego, e, trzymać się jednak jakoś tej architektury i, i stylu graficznego samego Skyrimu i oryginalnych Elder Scrollsów. I to zresztą też się powtarza w innych lokacjach, Balmora i tak dalej też mają ten sznyt, poznajemy to miejsce od razu, wiemy, gdzie jesteśmy, jeżeli graliśmy wcześniej. E, natomiast no jest, jest jednak ten taki smaczek, tak jak wspominałem to w materiałach, które nagrywałem z E S O, jest ten taki smaczek jednak, że ta gra ma e, własny klimat, tak? Natomiast faktycznie odrobiono tutaj pracę domową, jeżeli chodzi o tak zwane art direction, tak? Czyli generalnie prowadzenie mm, grafików. Jakiś art director, który był odpowiedzialny za wygląd. Miło z jego strony, że spędził czas e, i poświęcił czas na to, żeby odrobić pracę domową i upewnić się, że wszystko wygląda tak jak należy i że gracze, którzy są fanami serii i co też oznacza, że często mam do czynienia po prostu z fanami serii, są też fanatykami i, i warto o tym pamiętać, e, znajdą tutaj na tyle dużo podobieństw, by nie mieli się do czego przyczepić, tak? I to jest łucznik. I to jest bardzo fajne. Stefan w ogóle zajebisty zasięg. To jest moja, będzie moja pierwsza postać e, czarująca. To na pewno. A co jest tutaj?
Ale to znaczy, że nie dostaniemy na starcie Harborage, to jest ciekawe. To zrobili zupełnie inne otwarcie rozgrywki na początek. No ciekawe. Łuki, łuki, łuki. Łuki nas nie interesują za bardzo. Ale chciałem znaleźć e, Restoration Staff jednak, leczące. Mógł zaoszczędzić trochę pieniędzy. No chyba mi od tyłu zaszło ktoś, tak. To włócznia zadaje mnóstwo e, damage'u. Mnóstwo. Fajny łuk. To mnie na przykład wkurza, że e, to było fajniejsze w E S O. Tam przeciwnik taką jaką miał broń, taką broń z niego zdejmowaliśmy. A tutaj jednak jesteśmy ograniczeni e, jednak przez drop rate. Bookshelfy, czyli te półki z książkami zawsze sprawdzam, bo e, z nich się nauczyłem masy skilli pasywnie mm, i bardzo mi zaoszczędziły trening, więc staram się ich, że tak powiem, trzymać na tyle. Opłaci się w ogóle tu włazić? Nie. O. Tutaj ktoś był. Podejrzewam, że w tej skrzyni mogło coś być. Dobra, idziemy do przodu. Skoro ja tak, tak pedant, to jest słabe, nie wiem, czy widzicie? Pochodnia, która odstaje od ściany. Niby drobnostka, a jednak mierdzi. Git. A gdzie jest tam towarzysz wampir? A, gdzieś tam się... Gdzieś tam z tyłu marudzi. Trafiłem szczura. <laughs> Fajne, fantastyczne jest w tej grze to, że unik e, pozwala na całkowite znegowanie negowanie damage'u. Znaczy, teraz będzie na mnie kasował czar. Jak zrobię dodge, nie dostaję żadnego damage'u. Z rewelacja po prostu. I to jest w zasadzie podstawa, bo będziemy grali, oczywiście robię postać na solo. I to jest w ogóle podstawa gry solo w tej grze. To znaczy nauczenie się przede wszystkim unikania damage'u, bo unik pozwala absolutnie mitygować, czyli znegować całkowicie sto procent każdego rodzaju damage'u. To jest genialna. I wiem, że dużo osób psioczy na mechanikę e, walki w tej grze, ale prawda jest taka, że ona jest absolutnie doskonała. Tylko trzeba właśnie docenić te drobne smaczki i także no, wymaga troszeczkę poświęcenia i trochę czasu. Jeśli teraz nie zrobiłem uniku i dostałem tam strzał, to jest minimalny. Bo nie zadałem dużo damage'u, bo to skończę tutorial.
Boy, ahead. Looks like the way up to the clearing.
No właśnie tutaj, tu może byłby Restoration Staff, co? Rękawiczki są jakieś. Buty. Wiesz co, ja pozbieram ile się da. Wszystko sprzedam w mieście. Zawsze wpadnie... Aha, to jest tutorialowa broń, więc... No nic, ale zawsze może ją mogę... Okay. Zawsze może mogę spróbować ją przepalić. Buty lepsze. Też jest jakiś podstawowy ekwipunek. Arbor się przydaje, bo on pełni swoją rolę, czyli najwyżej sprzedam to u vendora za zero. Jest mało istotne. Generalnie powinno być to warte nad jednego golda, no ale mniejsza z tym. To jest tutorial. Z drugiej strony kasa w tej grze nie jest jakimś wielkim problemem, bo jest taka masa możliwości
This place is thick with Coven members.
yy, zdobycia hajsu, że
Be on your guard.
to się w głowie nie mieści. W najgorszym wypadku wystarczy pobiegać dolmena i już. Off balance? No to do widzenia. Off balance jest też fajne, że właśnie mm, kiedy zablokujemy atak, jego silny atak i przeciwnika wybijemy z tej równowagi, tak, czy ten off balance się tu pojawia, to kiedy my przyłożymy mocnym atakiem, odzyskujemy resource. W tym wypadku stamina akurat, bo, bo to jest resource związany z walką wręcz. Ale potem mamy możliwości yy, wybrania skilli, które będą dawały nam też to samo, zwiększają na przykład regenerację magiki, więc generalnie to jest bardzo fajne. To będziemy generalnie mordować... O, jakiś gracz pobiegł, nie wiem czy widzieliście. Większość graczy raszuje, bo oni wiedzą, że nie ma... O, tak, poleciał jakiś gracz, bo oni wiedzą, że nie ma sensu tego wszystkiego robić. No ale ja, że tak powiem, w ramach rozrywki, zapewnienia wam rozrywki jako widzą, troszeczkę więcej czasu tutaj spędzę. Patrzę na timer, dwadzieścia minut nagrania, plus tam intro, ale intra nie liczę, że tak powiem, do pierwszego odcinka, bo otwieramy tym trzecią serię. A, więc no mam jeszcze akurat, myślę, że dość czasu, żeby spokojnie skończyć tutorial. Przy czym zakładając, no nie wiem, wiem ile czasu zajęło mi levelowanie z e, pierwszej postaci. Mm, raczej tutaj będę robił... Wydaje mi się, że będę robił to podobnie, szczerze mówiąc. Chociaż zobaczymy. Będę robił questy, generalnie. A, więc, no myślę, że nie wiem, tych odcinków będzie, to będzie, no, wydaje mi się, że to będzie moja najdłuższa seria, jaką dotychczas zrobiłem na, na kanale. Mm, I na pewno pobiję na, na łeb, na szyję nawet e, Grim Dawna, cały poradnik.
Co do tego to chyba nawet nie mam wątpliwości, jeżeli mam być szczery. Natomiast tak jak mówię, no, jestem zakochany w E S O. To był taki e, trochę romans, e, że tak powiem, no nie jest typowy, bo do tej gry kilka razy podchodziłem już wcześniej, dawno temu, od premiery. Pierwszy raz w becie e, i w becie generalnie mi się bardzo podobało.
They bear the same symbol as the ones I saw in Bangkorai.
Mhm. E, I, I w zasadzie potem grałem trochę po premierze i no, gra miała wtedy dużo, że tak powiem, takich zwanych problemów wieku dziecięcego. E, dosyć niestety poważnych. E, z, z których na szczęście grę twórcy skutecznie wyleczyli. Natomiast no, zajęło to ładnych parę lat. Gra jest moim zdaniem teraz w bardzo dobrym miejscu. I, i że tak powiem, takim momencie. Natomiast e, no, ja tak powiem, przez to, że ta gra się zmieniała, miałem... U, będzie coś chyba walczyć.
The Harrowstorm ritual is a thing of beauty, Regalla.
You escaped.
I'll be in touch after the harvest.
No matter, for soon all of Skyrim will fall!
Będziemy na pewno kilka razy... No miałem kilka takich podejść, mówiąc wprost, które trochę trwały.
Your efforts mean nothing. The harvest will
No i wreszcie się przemogłem i szczerze mówiąc zakochałem się.
Somehow that pipe has been gone. Destroy it, quickly!
To zrobiliśmy bossa. A, mam rozwalić to, tak? Proszę bardzo. Zepsuta.
You did it. The storm's dissipated.
Nie ma za co.
I wish we could have learned more before we killed Matron Regalla. I still don't understand what the Coven has planned. And it's the not knowing that worries me. That's true.
Skill point.
And we stopped that storm.
Skill line Soul Magic. Fajnie.
My investigation, the Icereach Coven's presence in Western Skyrim concerns me. But we need to keep moving. Not we're in the... The Nords don't, as I said.
Dobra. Zobacz, jaki widok w ogóle. Hmm. To jest bardzo Skyrimowe. Tego typu konstrukcje mieliśmy też w Skyrimie, tak? Te wszystkie dziwne wzniesienia z kamienia łupanego. Zrobione w taki dziwny, brutalnie ociosany sposób, tworzący całkiem zgrabną i fajną konstrukcję. To jest prowadzi nas do wyjścia. Już ewidentnie. Eee... O. Mamy Cryo Fortifying Milk, które na razie zbieram, potem, potem się bardzo przydadzą. Eee, skilla jeszcze nie dostałem, ale mam tak. Eee, Sunfire na pewno chcę. I Restoration Light, e, Rush Ceremony. Nie pamiętam, który to jest heal. Healing yourself. Heala wrzucimy sobie tu. To jest drugi atak, dobra.
A zobaczmy tak. E, weapon. Destruction Staff. Force Shock będzie trzeba wziąć jako następną rzecz, ale to do tego... Znaczy myślę, że po drodze zrobimy parę Sky Shardów. Mm, I, i na pewno uda się to odblokować w miarę szybko. Plus początek pierwsze dziesięć leveli to leci błysk w tej grze. Myślę, że w ciągu trzech odcinków będziemy mieli dziesiątkę. Jesteśmy w Western Skyrim. Specjalnie wybrałem ten start, bo to start, którego jeszcze nigdy nie grałem, a jeszcze po zmianach związanych z ostatnim D L C i, i z wszystkimi, że tak powiem, naniesionymi zmianami, to jest w ogóle obce terytorium dla mnie.
Ah, this way, my friend.
To mnie niezwykle cieszy. I teraz jest szansa, że mnie ten wampir odeśle w jakieś sympatyczne miejsca.
The road ahead will take you straight to Solitude. Go. Warn Solitude of the danger. I need to make contact with the Ravenwatch.
Okej.
Once again, thank you for assisting.
Dobra, nie ma za co. Okej, czyli... A, i tu już dostaniemy quest. Pierwszy. Do Solitude, czyli do samotni. A, i mogę od razu się bryknąć do Solitude bez... No i bardzo dobrze, zróbmy to. Tu będzie pierwszy quest, myślę, że to jest świetne miejsce. Te questy generalnie na mapie oznaczone takim znaczkiem. Ja mam rzeczywiście addony dograne, żeby mi to było łatwiej znaleźć na mapie. No, ten quest zacznie dla mnie e, jakby całą historię do tej strefy, bo mniej więcej tak się w, tutaj w E S O reweluje, że każda strefa ma jakąś tam swoją e, linię fabularną, którą będziemy robić. Pierwsze nasze zadanie będzie zrobić całą tą strefę oczywiście, jak się domyślacie. E, ja idę do Solitude, e, mam tam do dobrania parę rzeczy e, z banku i zrobienie, wydanie trochę kasy, więc jeżeli blokować sobie więcej slotów w, w, w torbach i tak dalej. Mm, więc widzimy się w następnym odcinku, kiedy wam już to wszystko pokażę, co zrobiłem. Eee, co zrobiłem, tak, e, no opowiem wam o tym, nie będę wam tego pokazywał, bo to moim zdaniem jest bez sensu, stracimy kilka cennych minut na bieganie do banku i, i szukanie vendorów. Nie ma sensu. Także cóż, widzimy się w następnym odcinku. Eee, jeszcze się zastanawiam, bo tu jest następny quest. A dobra, weźmy jeszcze ten quest, zacznę, dokąd nas w ogóle on e, zaprowadzi.
There's no time. Take this information.
The Icereach Coven. Don't trust.
To jest główny quest, dobra, to weźmy go.
You there! What did that fugitive tell you?
Oczywiście będziemy kłamać.
Who are you? Anna, assisting a fugitive is a crime in Haafingar Hold.
On nam przekazał wiadomość tajną, ale ja oczywiście kłamię, że nic nie widziałem.
Lucky for you. If he had told you any sedition... Don't start and my...
Z boku stałem, nic nie widziałem.
The word of an... Go on. Just remember, I'll be keeping an eye.
Tak, widzicie, znacznik znikł. Potem quest się pojawi gdzieś w tej strefie. Idziemy do Solitude generalnie. Mm, wejdziemy do miasta i to, ale to już w następnym odcinku. Zobaczymy się już w mieście, ja tam, to, że tak powiem, zahaczę vendorów. Nie będę brał żadnych questów, tylko po prostu odblokuję sobie ułatwiacze, że tak powiem, wszystkie, na których mi zależy. Kupię gear, który chciałbym kupić i tak dalej, i tak dalej. Także cóż, bardzo serdecznie dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!